Ja uwielbiałem ten rytuał, nie? No, ja uwielbiałem palić papierosy. No i... Ja pierdzielę. No chodź, szkielet, bez bestii. Oho.
Jakimś cudem i to to. Ale spokojnie, o mnie się nie martw. Za to ty sam nie wyglądasz za dobrze.
Ta, to sprawka orków i ich sztuczek. Chodzi o to, że chciałem wybrać się do Ardy, ostatniej wolnej wioski w Myrtanie, ale...
Wcale nie była wolna.
Dlatego wciąż tu jestem.
Widzę, że ostro z tobą lecieli w przedszkolu, że tyle jadu w tobie. Co za kurwa śmieć. Wypierdalaj, chłopie. Jesteś jakiś upośledzony, że nie potrafisz wpisać w Google Gothic 3 modpack, kurwa, tylko trujesz dupę na czacie, jeszcze się kurwa oburzasz, ty roszczeniowy kurwa kretynie, chłopie. Wypierdalaj i tyle, kurwa. Co za łeb jebany, no. Kurwa, naucz się Google'a używać. Chłopie, ja rozumiem jeszcze, żeby kurwa to była jakaś tajna wiedza, coś trzeba komuś ten, stary, to nie umiesz sobie wpisać, kurwa, modpack w Google'a.
Przy okazji nie szukasz już swojej miłości.
Co masz na myśli?
Od razu cię polubiłem, jak cię zobaczyłem.
O Boże.
Mógłbym zająć się taką boską kobietą.
O ja pierdolę.
Nie znam cię za dobrze.
Co tu się dzieje? O, zaraz kichnę. Matko święta. Wstydzi się. No i co ja mam teraz zrobić? Nie śpi? No kurde, podniosłem ją z łóżka. Dalej śpi. Dzieciątko. O, przywitaj się, jaka czarna jesteś, nie widać cię. W ogóle cię nie widać. Szczeknij do nich. No ona chce spać. Szczeknij na widzów, no.
Puri. Szczeknij na widzów. Powiedz widzom. Łapka w górę. Au, łapka. No, ziewanko i spanko. Odłożę ją. Ale masz warga bez kitu. Czarny warg, jak w Gothicu. Wracamy do łuzia. Chodź, dziecinko, bo... Matko. O. Chodź do łuzia. Chodź do... O. No widzicie, zła pora streama. Akurat ma porę drzemki i ona spanko. Ale głowa podniesiona. To jest jedno ucho, drugie ucho. Śpi, śpi. Może się obudzi, jak bydlak przyjdzie po 20, a może. Chłop zamiast sprawdzić, to woli czytać na Reddicie, ludzie chcą ten sam problem. No cymbał, wypierdalaj śmieciu jebany, kurwa. Chłopie, czytam na Reddicie, bo może ktoś napisał tam jakieś rozwiązanie. Ty kurwa jebana spierdolino tempa, kurwa. Co za kurwa jebany durny pet, kurwa. Chłopie, nie pomyślałeś, że może ktoś tam pisze, co można kurwa z tym zrobić, ty kurwa durniu niedojebany? Co za kurwa śmieć, kurwa tępy. Ej, chcemy, nie chcemy. <laughs> Ja to mógłbym streamować bez czatu. <laughs> Sam se zadałem pytanie. Sam se odpowiedziałem. Coś w tym jest, sam rytuał związany z fajkami. Ja uwielbiałem ten rytuał, nie? No, ja uwielbiałem palić papierosy. Może nie w zimie, gdzie musiałem stać, ubierać dwie rękawiczki i kurno gdzieś tam przy -5 tego cygara palić. Ale jak było lato, słoneczko, nie wiem, wiosna, pierwsze ptaszki ćwierkały, człowiek usiadł sobie na jakimś ławeczce albo tam na krawężniku ze znajomymi czy coś i wyjął tego papieroska i w takim ciepełku sobie puszczał tego dymka. No piękne to ogólnie, nie? Poszukaj zamiennika, na przykład elektryka i rzucaj stopniowo. Ni chuja, nie słuchaj Marcina. Nie róbcie tak czat w życiu. Nie. Nigdy nie rzucicie tego elektryka potem. Banie mi zryło, bo nie mogę się skupić, jak 2 dni nie palę w pracy. A ile najdłużej nie paliłeś? Jesteś uzależniony od kokainy, zmień na mefedron i stopniowo odstawiaj głupoty. No to tak no. Czat, te wszystkie e-fajki dużo gorzej rzucić potem.
Nie słuchajcie nigdy pierdolenia o przerzuceniu się na elektryka i stopniowym odstawianiu, bo nigdy tego nie odstawicie. Po pierwsze, elektryk jest dużo smaczniejszy. Macie pierdyliard z przeróżnych smaków, gdzie se możecie mieszać. Dzisiaj arbuza z truskaweczką, jutro wanilię z bananem, pojutrze coś tam, coś tam. I możecie to palić wszędzie, nikt was nie wygania, nie ma zakazu palenia i możecie nawet w zimie, gdzie normalnie musielibyście wstać i wyjść na balkon, albo przed dom, albo przed klatkę, albo gdzieś i stać i marznąć, to z tym jebanym, gównianym petem będziecie sobie siedzieć przy kąpie i robić... Nigdy tego chujstwa nie odstawicie. Widzę po znajomych.
Jasne, czemu nie? Wątpię, czy masz rację.
Go to u golf. Orki.
Oceaniczna, orka, miecznik, gatunek ssaka morskiego z rodziny delfinowatych.
Tutaj jak się chce coś o orkach, to co innego gadają niż tutaj. Ja już nie wiem, komu wierzyć, czat. Debilu? Kurwa, synku. Jeżeli znasz kogoś pseudonim na YouTube, jeśli znasz kogoś nick i zaczynasz grzebać w sieci, to to jest nielegalne i zakazane w polskim prawie. Więc co ty mi tu, kurwa, debilu piszesz teraz, chłopie?
Co wy pierdolicie za głupoty?
Sam napisałeś, jak znasz kogoś nick z YouTube'a i zaczynasz grzebać w sieci, grzebać w sieci to nie googlowanie? Kurwa, no googlujesz, chłopie, nick w sieci, kurwa, to jest grzebanie, chłopie, tak napisałeś, kurwa, jebany debilu. To albo, kurwa, konkretniej precyzuj, kurwa, swoje wypowiedzi, albo wypierdalaj, chłopie, z takim, kurwa, bullshitem, no. Bo ja cię, kurwa, jebana spierdolino nie obraziłem, kurwa, do tego momentu, chłopie, no. To co mi, kurwa, z debilami wyjeżdżasz? Po polsku pisać nie umiesz, kurwa? Sorry, że cię obraziłem, ale wciskasz mi coś, czego nie powiedziałem. Chłopie, napisałeś, że jak znasz czyjś nick i zaczynasz grzebać w sieci, to jest łamanie prawa. Stary, jak znasz czyjś nick, to żeby grzebać w sieci, wpisujesz taki nick w jakieś wyszukiwarki. Co możesz zrobić nickiem? Wpisywać nick w wyszukiwarki. Zaczynasz od Google'a. Czyjś nick z YouTube'a wpisujesz w Google'a, to już jest grzebanie w sieci. Tak to opisałeś, stary. Przeczytaj wiadomość wyżej, ale ja się odnosiłem do twojej pierwszej wiadomości. Jak znasz czyjś nick z YouTube'a, to nie możesz go w sieci szukać, bo łamiesz prawo. Co to znaczy szukać w sieci? Można używać Yahoo, wtedy nie googluje. Googlowanie to już jest synonim wyszukiwania.
To już jest tożsamy wyraz, że coś szukasz, googlujesz coś, szukasz za czymś. To już nawet nie chodzi o konkretnie wpisanie w Google'a, tego się używa potocznie, jak ogólnie wyszukiwanie. No, a googlowałeś w internecie coś tam? To już się tak normalnie nazywa. Szukanie czegoś w sieci, to jest googlowanie. I tyczy się to tak samo wpisania czyjegoś niku w wyszukiwarkę Facebooka. Googlowanie to tak samo jak wszystkie buty sportowe, to że Adidasy. No tak się mówi Adidasy. Nie! Nie! Ja mam Pumy. Chodziło w dosłownym rozumieniu grzebanie, śledzenie i dążenie do znalezienia danych. Teraz doprecyzowałeś, o co chodzi. W pierwszej wiadomości napisałeś, jak znasz czyjś nick i zaczynasz go wpisywać w internecie, to łamiesz prawo. Taka była twoja pierwsza wiadomość. Przed chwilą ją zacytowałem, stary. Dopiero teraz ją rozwijasz i precyzujesz, o co ci dokładnie chodziło, no. Wybacz, że YouTube ogranicza ilość liter wiadomości. Wybacz, że ustawiłem blokadę na pisanie. Możesz wysłać jedną wiadomość na 10 minut. Dlatego musiałeś strasznie obciąć literki, bo potem byś 10 minut czekał, żeby coś napisać, nie? Czat! Czy jest coś dzisiaj na streamie, kto jeszcze nie ma wspierającego, aby chciał mieć? Ja? Ja? Dużo osób? Ja? To se kurwa kupcie!
A to bydlak.
Dlaczego Jezus chodził po wodzie? Koncert Eminema już był? Nie gadaj. Essa. Nie! Gdzie leżę? O nie. <laughs>
Zawsze to powtarzałam.
Jaki rozjebany jak żaba na liściu.
A będzie jeszcze gorzej. Doprawdy? To interesujące.
Co jest kurna?
Trzymaj się z dala ode mnie.
Wreszcie coś się dzieje.
Całkiem nieźle.
Nigdy więcej ze mną nie zaczynaj!
Złoto.
Co? Watras. Jak ja mam Torlofowi zapłacić, człowieku? Co tu się dzieje? Co ty kurna robisz, hopie? Oglądasz Sejm? Nie mam czasu, hopie. Hopie. O. Nie, co ty tu robisz? Jest taka godzina, że chłop czytał ten. No nie. Nie.
Giń, morderco!
Kurde. Chłop stał przy regale zamiast siedzieć przy fotelu.
Nie mów.
No powiedz. Nie, no ja będę dała.
Zadzieraj się z tą swoją... Powiedziałem
Koniec z magią! Ogłuchłeś czy co?
Niczego jej już nie powiem.
No czemu Zurisa nie do...
O bogowie, walka!
Nieźle.
Trzeba było mnie słuchać.
Nie próbuj tego ponownie, chłopcze.
Złoto? Zaopiekuję się nim.
Przeciw niedobrych czasów.
Dzięki za donata.
Pokaż.
Nie! Skurczybyk. Ej, kliknąłem piątkę. No tu, klikałem piątkę, rzuciłem deszcz ognia, kliknąłem piątkę. Deszcz ognia. I jeszcze nawet jeszcze ruch głową. Patrzcie na śmierć. Deszcz ognia, ruch głową w stronę klawiatury. Kliknąłem piątkę. Nie załapało. Czemu?
Nie.
Czemu? Dlaczego? Czemu?
Dlaczego?